Choroba COVID dziewiętnaście zbiera śmiertelne żniwo w całej Europie, najgorzej jest jednak we Włoszech. Rzymski Instytut zdecydował się przyjrzeć wszystkim ofiarom. Wyniki jego badań potwierdzają, że wiele ofiar cierpiało na te same problemy. To bardzo ważne ustalenia. Choroba wywoływana przez wirus SARS-C o V dwa wyjątkowo mocno uderzyła we Włochów. Liczba zgonów jest tam ogromna, wciąż trwają badania nad tym nieznanym do niedawna wirusem, ale jeden z instytutów postanowił przyjrzeć się sylwetkom ofiar. Choroba, która jest wyjątkowo niebezpieczna. Choroba COVID dziewiętnaście przebiega gorzej, jeśli wystąpi u osób z grupy ryzyka. Młode osoby często przechodzą ją bezobjawowo, jednak przenoszą oni wirusa i zarażają ludzi, którzy są na niego wyjątkowo wrażliwi. Oprócz podeszłego wieku zagrożenia stanowią także współistniejące choroby, w szczególności układu oddechowego, który jest atakowany przez koronawirusa. Rzymski Instytut przeanalizował osiemnaście procent zgonów we Włoszech i okazało się, że wiele z nich ma wspólny mianownik. Po analizie wybranych przypadków zauważono, że istnieją trzy główne schorzenia powtarzające się w większości stanie zdrowia osób, które zostały zarażone oraz w efekcie infekcji zmarły. Dalszy ciąg tekstu pod galerią. Badania rzucają nowe światło. Choroba, która została potwierdzona u siedemdziesiąt pięć procent zmarłych, nie była wcześniej brana jako zagrożenie w związku z infekcją. Okazało się jednak, że właśnie siedemdziesiąt pięć procent osób objętych analizą cierpiało na problemy z ciśnieniem krwi. Kolejnym schorzeniem, które łączyło zmarłych pacjentów, jest cukrzyca, która występowała zajęła drugie miejsce i potwierdzona została u trzydzieści pięć procent badanych. Ponadto jedna trzecia osób, która zmarła, zmagała się także z chorobami serca.
Jedynie trzy osoby z przypadków, które poddali analizie rzymscy specjaliści, były zdrowe przed zakażeniem się wirusem. Dzisiaj grzeje, jeden. Zakażenie potwierdzono u dwunastolatki. Dziewczynka jest w stanie krytycznym dwa. Lekarze dostaną wytyczne, których zakażonych nie ratować. Druzgocące doniesienia z zagranicznego kraju. Straszne statystyki. Choroba wywołana przez nowego wirusa zabiła we Włoszech wiele osób. Ich średni wiek to siedemdziesiąt dziewięć przecinek pięć. Co ciekawe, z danych wynika, że osoby, które zmarły i miały poniżej czterdziestu lat, to tylko i wyłącznie mężczyźni, którzy jeszcze przed zachorowaniem na koronawirusa borykali się z innymi poważnymi schorzeniami. W czwartek Angelo Borrelli, szef obrony cywilnej, potwierdził, że w ciągu jednej doby zmarło czterysta dwadzieścia siedem osób zarażonych koronawirusem. Obecnie we Włoszech na oddziałach intensywnej terapii przebywała około dwa tysiące pięćset osób, a według dostępnych danych, które na konferencji prasowej, która odbyła się w siedzibie obrony cywilnej w Rzymie, nie jest to jeszcze szczyt zachorowań i sytuacja może się jeszcze zmienić. Najlepsze newsy dnia, źródło, fakt. Następny artykuł. Nie przegap żadnych najciekawszych artykułów. Kliknij i obserwuj Pikio kropka P L na Google News.